Piotr Strus dzisiaj naszym gościem. Tak korciło mnie, żeby tak modne pytanie ci zadać, czy nie powinieneś zakończyć kariery, <laughs> ale nie będę, to ostatnio takie bardzo się modne zrobiło, tak wszyscy o to... A wiesz co, zapytam, jak myślisz, czy powinieneś zakończyć karierę?
Witam wszystkich. Modne pytanie faktycznie często je ostatnio słyszę. Często gdzieś dochodzą mnie słuchy, że dużo radości sprawiło to pytanie ludziom. No, nie wiem, czy powinienem, czy nie. No ja powiem ostatni raz, nie kończę kariery, nie zamierzam jej kończyć. Są przykłady zawodników w Stanach i nie tylko na świecie, że biją się do powyżej 40 lat, więc mam nadzieję, że Bóg na górze pozwoli mi pobić rekord.
No właśnie, jeśli mowa o tych rekordach i o tych twoich dalszych planach, no to jak już ustaliliśmy, kariery nie kończysz i nie zamierzasz tego czynić w najbliższym czasie. Natomiast troszeczkę też zmieniło się chyba, jeśli chodzi o twoje takie docelowe miejsce treningowe, prawda? Czy głośno było o tym w każdym razie, że tam duże zmiany w Nastula Team nastąpiły. Jakbyś mógł trochę o tym opowiedzieć. Jaki jest teraz status Piotra Strusa, jeśli chodzi o jego miejsce, gdzie trenuje na co dzień?
Nastula Team istnieje, będzie istniał, mam nadzieję, że bardzo jeszcze długo. Faktycznie były zmiany, odszedł nas Janek Błachowicz, odszedł nas Daniel Omielańczuk, ale poza tym nie ma żadnych zmian. Ja cały czas zostaję jeszcze pod brandem Pawła Nastuli. Cały czas, może rzadziej trochę ostatnio bywam ze względu na to, że mam bardzo dużo pracy zawodowej, ale przychodzę dociążać kolegów w postaci Daniela Omielańczuka, bo niedługo będzie się bił w UFC. Chodzę też na AWF do Krzysia Jotko, który też za chwilę będzie się bił. Mam nadzieję, że może uda mi się wyjechać do Poznania, gdzie jeszcze może by przydało się dociążyć Janka albo coś. Zobaczymy. Na razie cały czas jestem w Nastula Team i tam można powiedzieć, że jest moja przynależność klubowa.
To ja zaraz zapytam, bo sam wywołałeś ten temat. Dużo pracy zawodowej mówisz, to no, co takiego robisz w takim razie w tym momencie, że troszkę mniej czasu na treningi masz w tej chwili?
Ostatnio, jakiegoś czasu udaje mi się łączyć, prawda, sport zawodowy jeszcze z pracą zawodową w postaci informatyki. Mam własną firmę informatyczną, która, no, uważam, że prężnie się rozwija, mocno się rozwija, mamy naprawdę bardzo dużo pracy, no i niestety albo stety trzeba to godzić, bo tak naprawdę nie wiadomo, co lepsze albo co gorsze. No, ja wychodzę z założenia, że lepiej narzekać, że jest dużo pracy, niż narzekać, że jej nie ma, więc cieszę, że jest, mam nadzieję, że będzie jej dużo i cały czas będę tak bardzo zajęty, jak jestem.
Tyle wirusów komputerowych naokoło, trzeba z nimi walczyć, czy to zupełnie innego rodzaju zajęcie?
Nie, całkowicie innego zajęcie, nie walczymy stricte z wirusami komputerowymi, aczkolwiek no, jak każdego gdzieś tam dopadną, to jak coś jestem w stanie pomóc.
No to w takim razie zachęcamy, to w każdym razie widać, jeśli chodzi o walkę, to bardzo tutaj duże uzasadnienie było, gdyby Piotra Strusa do walki nawet z wirusami zaprosić. A propos tych walk, jakbyś mógł trochę powiedzieć właśnie o tych twoich najbliższych planach, bo jak mówisz, to ciążasz kolegów, trenujesz między innymi w Nastula, przychodzisz tutaj również na treningi Ankosu, Zapasy Warszawa. Tak dla przypomnienia, co teraz cię czeka, co przed tobą, jakie twoje najbliższe plany?
Najbliższe plany są takie, że tak jak to wypada. Mniej więcej mamy taki okres trochę roztrenowania, wchodzimy w okres siły. Mam nadzieję, że jeszcze uda mi się zahaczyć o jakiś tam urlop, bo nie udało mi się go po walce jeszcze wykorzystać, można powiedzieć. I co dalej? No i dalej mam nadzieję, że zawalczymy jeszcze w tym roku minimum raz, a może tak uda się dogadać jeszcze z włodarzami KSW, że uda się dwa razy zawalczyć. No to wszystko trwają jakieś tam, prawda, rozmowy i planowanie, wszystkim trzeba mieć gdzie walczyć i z kim walczyć, a coraz większy problem z tym mamy.
Co to znaczy, że macie coraz większy problem?
No za granicą jest strasznie znaleźć walkę taką, zgodnie z trenerami rozmawiamy, mówimy, że nie możemy zrobić czterech walk mocnych takich, ja to nazywam walką o przetrwanie. Nie jestem w stanie cztery razy się tak mocno przygotować do walk, dlatego musimy gdzieś wybierać między mocnymi walkami, a tymi walkami można powiedzieć trochę lżejszymi, prawda, czyli średnimi albo nie do końca tak mocnymi. No i z tymi lżejszymi, nie bardzo mocnymi to jest problem. Wszyscy, co składają propozycje, no to generalnie ludzie, którzy by podjęli się walki ze mną, no to jakaś tam, prawda, zbliżająca się do czołówki już grupa. No a my chcemy też budować rekord, nie chcemy robić, prawda, walk jakichś na pół gwizdka, no i... A tak jak mówię, nie jesteśmy w stanie się przygotować do czterech walk mocnych.
Tak zapytam, bo teraz tak się akurat też, jeśli chodzi o KSW, zdarza. Walkę można dostać praktycznie z dnia na dzień, KSW 28, proszę bardzo, miało nie być Michała Materli, jest Michał Materla, to może i Piotra Strusa jakoś zaraz zobaczymy nawet na KSW 28, albo na KSW 29.
Myślę, że na 28 to raczej nie, bo tak, nie jestem ze Szczecina, poza tym myślę, że to tak z wizerunku gdzieś tam, prawda, mocno marketingowego Michał, którego pozdrawiam serdecznie, też się dowiedział się wczoraj o tym wszystkim.
No nie jesteś ze Szczecina też, to trzeba powiedzieć.
Dlatego no, ja bym się dowiedział dzisiaj, to zwykłego, prawda, przygotowania nie jesteśmy w stanie teraz z fazy roztrenowania wyjść na takie obciążenia, żeby być mocno przygotowanym, a wiadomo, że KSW nie daje lekkich walk, no i byśmy musieli podziękować. No ale następny KSW 29 jak najbardziej, jeżeli tylko dostanę propozycję, to jestem w stanie się zobligować to, że będę gotowy.
No to też na to liczymy, w sumie fajnie byłoby zobaczyć cię znów w pojedynku w Krakowie, bo tam będzie KSW 29. Powiedz, mówiłeś o tych dociążaniu kolegów, wspominałeś o tym, że gdzieś tam też przy okazji z Danielem Omielańczukiem się trenujecie razem. Jak oceniasz jego przygotowania przed tym listopadowym pojedynkiem na UFC?
Danielowi przede wszystkim bardzo dobrze wyszła zmiana, na plus oczywiście. Dużo już schudł, można powiedzieć, że zgubił takiej masy stricte z tłuszczu, a zmienia ją w masę mięśniową. Miejmy nadzieję, że to się mocno przełoży na jego kondycję, co można powiedzieć, że w ostatniej walce zawiodło. Oprócz tego no widać, że ma ogromny spokój, prawda? Piotr Jeleniewski bardzo mocno dba o niego, no i miejmy nadzieję, że to zaowocuje tym, że Daniel będzie przygotowany w tych 100% na kolejną walkę w UFC.
A Janek Błachowicz już czuje ten nerw przed pierwszą walką w tej swojej wymarzonej organizacji?
Myślę, że nie tyle co nerw, co wielkie oczekiwania, prawda, i lekko stres, bo jednak wszyscy z nim, z jego osobą pokładamy wielką nadzieję w tym UFC. Mam nadzieję, że to będzie ta presja pozytywna, a nie negatywna, aczkolwiek z Jankiem się przyjaźnię od dłuższego czasu i wiem, że to jest gość bardzo mocno, no, wie, co chce robić w życiu, możemy powiedzieć, prawda? To jest jego miejsce i ja od dawna wiedziałem, że on się tam w końcu dostanie i mocno namiesza na pewno w tej dziesiątce, jak nie w pierwszej dwójce. Jeżeli chodzi o wagę półciężką, mam nadzieję, no mamy gorszy kontakt ze względu na to, że mieszka już w Poznaniu, ale dzwonimy do siebie, mamy jakieś tam znaki życia dajemy sobie. No mówi, że zaczął tak trenować na 100%, więc chyba Andrzej Kościelski, trener tam Ankos Zapasy, dołoży wszelkich starań, żeby Janek wyszedł z walki zwycięsko.
To tak jeszcze kończąc, zapytam, na początku już ustaliliśmy, że nie kończysz kariery, natomiast oceniliśmy Janka Błachowicza, oceniliśmy Daniela Omielańczuka, to teraz ocenimy Piotra Strusa. Jak on się czuje, jak się widzi w tym momencie, w tym miejscu teraz swojej przygody z MMA?
Ja się czuję bardzo dobrze. Mam nadzieję, że wszyscy widzą rozwój, który prawda, przychodzi z tym, że bardzo dużo poświęcam czasu na treningi. No i oczywiście tak jak każdego z nas zawodników walczących w Polsce jest gdzieś to UFC, takim moim marzeniem to jest. Na razie koncentrujemy się na karierze w KSW. Ja jestem bardzo zadowolony z współpracy, prawda, z włodarzami i jak z całą federacją. No i myślę, że jeszcze parę lat powalczymy na polskim tutaj terenie.
O tej ostatniej walce już zapomniałeś, rozumiem. Tam troszeczkę było wątpliwości. Wygrałeś, przegrałeś, takie tam były różne dyskusje. Był remis, a tak to wszystko jakoś tam wyglądało trochę może inaczej z naszego punktu widzenia, ale już się pogodziłeś.
Znaczy, no nie ma co się godzić, to jest decyzja sędziów i trzeba ją szanować, prawda? Jeżeli dostanę szansę od włodarzy KSW, żeby zmierzyć się jeszcze raz z Abu Azaitarem, to dołożę już teraz wszelkich starań, żeby nie tylko wygrać, ale żeby wygrać ją bezapelacyjnie.
No to też między innymi na to czekamy. W takim razie bardzo dziękujemy. Piotr Strus był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.